Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku temat, który nie jest zbyt lubiany w Rise of Kingdoms, czyli uzbrojenia. I dzisiaj powiemy sobie o tym, kiedy tak naprawdę uzbrojenie jest dobre. Witam, z tej strony Snow i znowu po naprawdę dłuższym używaniu uzbrojeń i kilku zmianach, które też miały tutaj miejsce, jeśli chodzi o uzbrojenia, chciałem znowu dotknąć tego tematu, żeby pewne rzeczy pokazać, o pewnych rzeczach powiedzieć. Jestem też ciekawy, jakie jest wasze zdanie. Ja przedstawię po prostu swoje, nie jest to jakaś tutaj znowu wiedza ekspercka, tylko to jest moje podejście. Jestem ciekawy, czy macie podobne, czy się zgadzacie z tym, z moim zdaniem. Ja po prostu chciałem pewne rzeczy pokazać, powiedzieć ogólnie o uzbrojeniach i jak mi się wydaje, kiedy tak naprawdę te uzbrojenia, które mamy, są dobre. Ponieważ uzbrojeń tak naprawdę w Rise of Kingdoms mamy bardzo dużo. Uzbrojenia możemy zbierać na wiele sposobów. Tutaj mamy jedną opcję, kiedy wysyłamy tych naszych dowódców i tutaj, szczerze powiedziawszy, najczęściej dostaniemy te uzbrojenia takie sobie. To znaczy, to jest takie, wiecie, raz na ruski rok uda się nam tutaj zdobyć naprawdę fajne uzbrojenia, ale w większości dostaniemy szrot, który będziemy po prostu przetwarzać. Bardzo podobnie jest tutaj, gdzie będziemy mieli tą podróż. Też fajne jest to w ogóle, że teraz już dostajemy tylko uzbrojenia, które możemy przetworzyć, a nie jakieś tam inne bzdety. Fajne jest też to, że możemy wybrać sobie formacje, które nas interesują, szczególnie jeżeli używamy kilku formacji, to to jest naprawdę bardzo przydatne, ale znowu, żeby tutaj trafić coś dobrego, to naprawdę trzeba mieć wielkie, ale to wielkie szczęście. Oprócz tego w różnego rodzaju wydarzeniach, akurat chyba teraz nie mam żadnego takiego, w którym można zdobyć, ale są czasem do zdobycia takie skrzynki z uzbrojeniami, tak? Teraz akurat chyba otworzyłem, więc nie ma tych skrzynek, ale są takie skrzynki, wiecie dokładnie, o co chodzi, tak? Skrzynki, gdzie możemy sobie wybrać, jaką formację chcemy. Są takie skrzynie legendarne, są takie skrzynie epickie, no i znowu tam możemy sobie wybrać ulubioną formację i otwieramy. W tych skrzyniach też różnie bywa. Czasem uda się zdobyć coś naprawdę fajnego, ale czasem też dostaniemy całkowite dziadostwo. Jeśli chodzi o tą losowość uzbrojeń, to to naprawdę jest słaba sprawa. Natomiast Rise of Kingdoms ostatnimi czasy trochę jakby zawalczyło z tą losowością, bo kiedyś mogliśmy tak naprawdę mieć praktycznie tylko i wyłącznie nadzieję, że uda nam się trafić coś dobrego i to był totalnie koniec. Natomiast ostatnimi czasy, po kilku już zmianach, Rise of Kingdoms wprowadziło kamienie przemiany, które są moim zdaniem bardzo ważne, jeśli nie kluczowe w ogóle, jeśli chodzi o uzbrojenia w Rise of Kingdoms. Te pierwsze kamienie sprawiają, że mogę sobie zmienić umiejętności, które mam tutaj, czyli jak tutaj widzicie, na przykład mam inskrypcję i mam tutaj statystyki, nie wiem, kawalerii, łuczników i kawalerii. One są dosyć niskie. A ja na przykład chciałbym piechotę, więc mogę sobie użyć tego kamienia i po prostu to przemienić. I mam tak opcję 10 razy. Oczywiście mogę też zablokować te umiejętności. Im więcej zablokuję, tym więcej będę musiał wybrać tych kamieni przemiany, ale ogólnie mogę to zrobić. No i ostatnimi czasy jeszcze mamy te kryształy przemiany, które działają, że jeżeli wykorzystam 10 moich możliwości przemiany, to jeszcze mogę je zresetować i mieć od nowa 10 możliwości przemiany. Co to tak naprawdę zmienia? To zmienia tyle, że dzisiaj już w Rise of Kingdoms, jeśli chodzi o uzbrojenia, nie polujemy tak naprawdę na te atrybuty, które są tutaj, bo te będziemy mieli dosyć dużo możliwości przemiany. To oczywiście będzie nas kosztowało dużo tych kamyczków i kryształów, ale ogólnie będziemy je gdzieś tam dostawać i możemy mieć świadomość, że okej, będzie to trwało, będzie to często trudne, żeby to zrobić, ale gdzieś tam w końcu powinno nam się udać dostać te statystyki, które nas interesują. Więc te statystyki nie są takie ważne. Pamiętam, że jak zaczęły się w ogóle te uzbrojenia, to tak bardzo nie patrzyłem na inskrypcję, tylko właśnie patrzyłem na to, żeby jak największe statystyki mieć tutaj. Natomiast teraz wydaje mi się, że inskrypcje po prostu są ważniejsze. Po pierwsze, takich powiedziałbym zwykłych tych uzbrojeń, czyli tych, które nie mają inskrypcji, nie będziemy mogli przemieniać, bo nie możemy przemieniać tych bez inskrypcji i nie możemy też sobie przemieniać tych epickich. Więc szczerze powiedziawszy, uważam, że na ten moment w grze te, które nie mają inskrypcji i te, które są epickie, są przynajmniej dla mnie totalnie bezużyteczne. One są ok na początku gry, na początku, kiedy zaczynacie, powiedzmy, zabawę z tymi uzbrojeniami, natomiast później zobaczycie, że zaczniecie je powoli wyrzucać. I to, co zaczniecie robić, to zaczniecie grać tylko i wyłącznie marszami, na waszych marszach tymi uzbrojeniami, które te inskrypcje mają. Po pierwsze dlatego, że te inskrypcje często są naprawdę bardzo dobre, niektóre są bardzo mocne, tak jak na przykład tutaj widzicie, mam tą legendarną łowcy, ale są też inne, które niekiedy są praktycznie lepsze od tych wszystkich statystyk, które tutaj dostajemy, tak? Czyli ta jedna inskrypcja daje nam większe, większe możliwości, a oprócz tego jeszcze tutaj sobie możemy przemienić te statystyki i możemy sprawić, żeby te statystyki były lepsze. Oczywiście te inskrypcje, jak tutaj widzicie, niekiedy możemy nałożyć na jakiś tam jakieś uzbrojenie, które na przykład ma dosyć dobre statystyki. Ja tutaj zrobiłem na tych statystykach, które szczerze dzisiaj z mojej perspektywy już nie byłyby takie mocne, ale kiedyś wydawały mi się dobre te statystyki i nałożyłem na te statystyki inskrypcje, no bo miałem tutaj statystyki tylko łuczników, ale jak zobaczycie za chwilę, trochę mi się już zmieniło i dzisiaj pewnie już na takie statystyki nie nakładałbym inskrypcji, no ale cóż, to jest Ta inskrypcja jest naprawdę mocna, więc tutaj nie bardzo teraz mam ruch, żeby to wszystko pozmieniać, ale może jeszcze właśnie taką inskrypcją się tutaj zajmę. Więc tak to mniej więcej wygląda. Wydaje mi się, że naprawdę jest to dosyć duże przesunięcie, właśnie, że nie statystyki, a te inskrypcje teraz są najważniejsze. No i oczywiście najlepiej jest wtedy, kiedy ta inskrypcja jest mocna. Pojawiły się też nowe inskrypcje, czyli te, one się nazywają, kurczę, nie wiem jak, ale te niebieskie tak czy inaczej, one są też bardzo dobre i one też gdzieś tam po otwarciu 150 takich z inskrypcją na dany rodzaj formacji też mamy pewność, że dostaniemy te. One są też bardzo dobre, tak? Tutaj zobaczcie, odporność 3% na podstawowe obrażenia, to jest naprawdę całkiem spoko, chociaż jeszcze na przykład też są, chwileczkę, tutaj mam skoncentrowanie, oddział zyskuje wzmocnienie 4% do zadawanych obrażeń od umiejętności, czyli bardzo dobra tutaj, jak widzicie, też jest ta inskrypcja. One też są bardzo ważne, żeby właśnie je zbierać, szczególnie jak tam chcecie mieć ten jeden swój najsilniejszy marsz, to to się bardzo, ale to bardzo przydaje. Oprócz tego, jeżeli Wam się trafi, że macie podwójną inskrypcję, tak jak ja na przykład mam tutaj, i jeszcze mi się udało, że jest to dosyć dobra inskrypcja. Zobaczcie, tutaj mam 5% szybkości marszu, gdy mam w marszu ponad 50% jednostek, czyli prawie zawsze, kiedy walczę w polu, i oprócz tego 2,5% więcej obrażeń od umiejętności każdego rodzaju, czyli bardzo fajnie. Do tego widzicie, że udało mi się tutaj tak pokombinować, żeby te statystyki mieć. No i właśnie, ja działam teraz właśnie na takiej zasadzie. Najpierw inskrypcja, a później dopiero zajmuję się statystykami. Więc jeżeli ja zdobędę podwójną inskrypcję i nawet jeżeli tutaj bym miał statystyki, nie wiem, piechoty, kawalerii, czy jednostek oblężniczych, czy zadawane obrażenia barbarzyńcom, to mnie to nic nie obchodzi, bo ja wiem, że używając tych kamieni i tych kryształów mogę to zmienić na naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre. Tutaj akurat staram się to robić dosyć cyklicznie i jak wiemy, możemy sobie kupować te kamienie tutaj. Te kamienie też będziemy dostawali w różnego rodzaju wydarzeniach, szczególnie w KVK, więc mamy opcję i mamy tak jakby zapewnienie stałej dostawy tego, że będziemy tutaj te rzeczy dostawać, tak? No bo wystarczy sobie te rzeczy, które nam są po prostu niepotrzebne, przetwarzać, tak? I jeżeli będziemy przetwarzać ten, powiedzmy, szrot, który jest nam niepotrzebny, na przykład, to akurat tutaj tam nie dostaniemy zbyt wiele, ale widzicie, że mogę tutaj, mam 66 teraz tych monet, które są w sumie ważniejsze, i sobie tam przetworzymy i teraz mam 66 monet i dzięki temu będę mógł sobie kupić na przykład takie dwa kamienie, tak? No i już mam więcej, tak? Już mogę coś tam znowu sobie przetwarzać. Jeśli chodzi o odcinek taki z przetwarzaniem, to już kiedyś taki robiłem i może zrobię, może znowu trochę tam zaoszczędzę i pokażę Wam i zrobię taki odcinek, gdzie będę po prostu przemieniał te rzeczy, chociaż tutaj jest kwestia szczęścia, więc naprawdę ciężko trafić, a Ja nie mam takiej natury, wiecie, chowania tego wszystkiego i robienia za jednym zamachem. Często też mam gdzieś tam szczęście, kiedy akurat nie nagrywam. No i o co chodzi? Kiedy tak naprawdę inskrypcja jest dobra, czyli to, co mówię gdzieś tam tutaj na początku tego odcinka. Zobaczcie sobie na mój główny marsz, jak wygląda. I zobaczcie, mamy tutaj 4 uzbrojenia, a inskrypcji mamy 5. Więc to, co mówiłem, każde moje uzbrojenie będzie miało tą inskrypcję, a oprócz tego jedno uzbrojenie ma tych inskrypcji 2. Poza tym jeszcze ważne są te statystyki. Zobaczcie, ja tutaj mam tak naprawdę statystyk, tych tutaj mam 27,7%, jeśli chodzi o atak, obronę i punkty życia. Oprócz tego mam wszystkie obrażenia 1,2. Wszystkie obrażenia moim zdaniem są absolutnie najlepszym ze statystyk, więc je tutaj ich podłączę. Jeżeli je podłączę, to będę miał 28,9, czyli prawie 30% statystyk, a jeszcze mam prędkość marszu łuczników 3,3, więc ja bym to tak gdzieś podłączył, że mam naprawdę 30% statystyk. 30% statystyk na marszu uważam, że to jest bardzo, ale to bardzo dobre osiągnięcie. Szczególnie to widać, kiedy macie tam, nie wiem, tworzycie mobilizację i tak dalej, i tak dalej. Jeśli macie lepszy marsz, to oczywiście on będzie tym lepszy. Tym bardziej, że ja tutaj mam też dobry ekwipunek, więc ten marsz, który tutaj mam z Zhuge Liangiem, jest naprawdę dobry. Oprócz tego pokażę Wam, jakie tutaj mam uzbrojenia. Nie będę każdego czytał. Jeśli ktoś chce, to może sobie po prostu zrobić pauzę i zobaczy, jakie te uzbrojenia są. Niektóre trochę wcześniej Wam już czytałem. Jeżeli to wszystko połączymy, to wychodzi nam na to, że to jest naprawdę bardzo dobre. Ale jak ja do tego też doszedłem, bo to wydaje mi się też jest ważne. To jest uzbrojenie, nad którym pracowałem ostatnio. I zobaczcie, ja już się nie zadowalam byle jakimi numerami, szczerze powiedziawszy. To, co Wam wcześniej pokazywałem, jeśli chodzi o Bodikę i na przykład takie numery dla mnie już są po prostu słabe i to jest totalna rzecz do przemiany. Po pierwsze dlatego, że jest szybkość zbioru złota, to jest w ogóle niedopuszczalne, ale nawet te punkty życia 1,8 to już jest na tym etapie dla mnie coś, co ja już bym przemienił. Ja wiem, że różne mamy możliwości, różne mamy te rzeczy. Często robię tak, że po prostu robię sobie lepsze rzeczy i później te, które miałem wcześniej, wrzucam na kolejne marsze, czyli ja na przykład mam 3 marsze łuczników, jak mi się trafi coś lepszego, to po prostu wrzucam w dół, tak jakby tymi moimi uzbrojeniami. To uważam, że jest po prostu słabe. W sensie nawet jeżeli bym tutaj miał atak na poziomie 3%, to te punkty życia 1,8 już uważam za słabe i ja już bym to zmieniał.
I staram się przechodzić do czegoś takiego, że mam w okolicach, jeśli zależy mi naprawdę i widzę, że mam bardzo dobre, na przykład podwójna inskrypcja, albo że mam inskrypcję tą właśnie łowcy. Tutaj widzicie, obrona łuczników to jest coś, na czym na pewno będę tutaj pracował, bo ona jest zbyt niska już teraz dla mnie, tak? Więc to jest na pewno jakieś takie uzbrojenie, nie wiem, czy nawet nie następne, nad którym będę pracował, żeby właśnie ta obrona łuczników tutaj też skoczyła gdzieś tam w okolicach 3%. I wtedy, kiedy nam się to uda, tak jak tutaj uważam, że mi się naprawdę bardzo fajnie udało, wtedy się opłaca już inwestować. Czyli nawet już nie patrzę na to, żeby były potrójne te statystyki na poziomie gdzieś tam, nie wiem, 1,5% czy coś w tym stylu, czy nawet blisko 2%, tylko ja się naprawdę staram, żeby to było te 3%. Także moim zdaniem naprawdę opłaca się trochę zainwestować i po prostu dziubać, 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 aż dojdziemy do naprawdę fajnych inskrypcji, do takich, przepraszam, inskrypcji, do fajnych statystyk, wtedy, kiedy już mamy je naprawdę wysokie, bo wtedy jest szansa, że naprawdę ten nasz marsz bardzo na tym skorzysta, bo te statystyki mniejsze nie robią aż takiej różnicy. Jeżeli chcemy rzeczywiście robić różnicę, to potrzebujemy przynajmniej na tym naszym, powiedziałbym, najlepszym marszu naprawdę takich fajnych statystyk, szczególnie jeżeli jesteście gdzieś tam liderami w garnizonie, czy jesteście liderami w mobilizacji, to to się naprawdę będzie przekładać, ale myślę, że w polu też to się jakoś przekłada. Także ja mam teraz takie podejście, że jeżeli na wielu moich marszach te inskrypcje i te statystyki będą o wiele słabsze, tutaj mogę na przykład pokazać mój drugi marsz, wydaje mi się, że nie jest to nic nadzwyczajnego, mimo że tutaj też widzicie, że te inskrypcje są, ale na niektórych marszach, czy na przykład jak widzicie na piechotę jest totalnie do zrobienia, tak? Nie wygląda to wcale dobrze, czy tak samo moja kawaleria, tutaj w ogóle jeszcze widzicie epickie rzeczy. Raczej skupiłem się na tym, żeby mieć jakiś taki jeden bardzo mocny marsz, ale powoli, powoli gdzieś tam pewnie też zajmę się tymi pozostałymi. No tutaj wydaje mi się, że prawie, że moja robota już jest skończona, może właśnie jeszcze te 1,6% sobie tutaj trochę ulepszę, żeby mieć taki jeden marsz naprawdę bardzo dobry i później gdzieś tam będę pracował nad tymi moimi kolejnymi marszami, bo wiadomo, że to są też wszystko małe różnice, a małe różnice najważniejsze są wtedy, kiedy właśnie jesteście liderami mobilizacji, garnizonu i tak dalej. Jeśli chodzi o tą walkę w polu, jak widzicie, po moich tych pozostałych marszach aż tak bardzo się na nich nie skupiam, bo te różnice w numerach później nie są aż takie duże. Także takie jest moje podejście. Myślę, że dużo się zmieniło dzięki temu, że tak często, tak dużo możemy przemieniać, aż w końcu nam się uda naprawdę taka hiper, super uzbrojenie. Często możemy się nawet porównywać z takimi numerami do osób, które, wiecie, dużo więcej wydają w Rise of Kingdoms i wcale nie jest łatwo do czegoś takiego dojść, tak? To jest kwestia tego, że niektórzy mają takich marszy, wiecie, prawie wszystkie i to jest zrozumiałe, ale dla mnie jest fajne, że chociaż jeden taki naprawdę mocny marsz mam. Zawsze byłem fanem tego, żeby żeby mieć jeden naprawdę bardzo mocny marsz, na nim się głównie skupiać, a te pozostałe mogą być po prostu w porządku, bo bardzo często gdzieś tam w Rise of Kingdoms jest taka walka 1 na 1, albo po prostu możemy użyć tylko jednego marszu i wtedy warto, żeby ten jeden nasz marsz był naprawdę fajny, taki powiedziałbym dopieszczony. No ale cóż, może macie inne podejście, jestem ciekawy, jeśli tak, to piszcie w komentarzach. A z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.